Mogę.
Dobra, obróć ją w drugą stronę, żeby miała prostą, żeby nie musiała skręcać.
No Sabiś, nie, nie tak, nie tak, nie tak.
No, możesz rzucać, no.
Jezus, to twoje.
A, akurat nie wyszło.
To już się tak nie lubiła, prawda?
Nie to twoje, tylko zalecenie lekarza.
Dobra. To była dobra. Czekaj, teraz cię odepnę od tego.
<laughs> Ojej.
A gdzie jest zabawka?
No bo tak jak się oczepywała, to jej wypadła.
Daj zabawkę.
Sabinka.
No kurde, ja mówię daj zabawkę, to a ty łapę wyciągasz, no. A potem ja mam być konsekwentny, no.
Daj. Dobrze. Puść. Chodź, chodź. Siad. Siad. Dobrze.